Hand the hook! Mam nadzieję, że mogę tą dwójkę jeszcze uruchomić. Tą tarczę. Co teraz sobie nieźle na expie. Da się! Iha! O, zwiększony damage! Wal na hama! O, ślicznie. Słodko. Teraz za zadanie mamy uciec stąd. A właściwie bronić tej bramy, w którą teraz walą. Auć, wy brutale. O nie, o nie, o nie, nie! Psst, ała! O, of course. Ej, nie naładuje mi się jeszcze, no trudno. Wow, dużo ich jest. Jak mnie wkurza, że te ich miecze mają jakiś większy zasięg niż moi. Dobity, dobity, okej. Tak, miecz przeleciał przez obu żołnierzy i we mnie trafił. Po prostu genialnie. Umieraj i nie wstawaj już nigdy. Okej. Oho, ho, ho, ho. Osłonią was! Jedźcie! Dam sobie radę! Nie wstawaj. Biegiem, biegiem! Zaraz wam pokażę, gdzie będzie następny quest z Gandalfem. Gandalfem, przepraszam. O tam. O tu właśnie, gdzie zawala nam się brama. Tam będzie następny quest. I to dosyć ciężki. Jeden z najtrudniejszych moim zdaniem. Ach. Przepraszam. Jak się gra w tym questie inną postacią, wtedy w tej kulce nikt nie stoi. Czyli nikt nie przeżywa. W ogóle dziwne, że wszyscy tak popadali. Nie wiem czemu, od prochu? A, kurz! Niech będzie chociaż znakomicie, proszę. O, no dobra. Jak pomyślę o tym, że miałem znakomicie...
I miałem ten level. Ósmy. Szlak. No trudno. To będzie dłużej kulka nam działała. Tego nie chcę. Tego też nie chcę. Prawy przycisk będzie silniejszy. Właśnie, muszę go zademonstrować w końcu. A to już mamy. O, trzydzieści tysięcy. Nie, wróć. Przecież mamy ten atak, co można z niego walić, jak się od razu podnosi. Siła zemsta. Lewy przycisk, kiedy się leży, wtedy od razu się zaatakuje, a nie tylko wstanie. Eee, na Minas Tirith. Hm. Okej. To teraz mamy leże Szeloby. Quest jest troszkę ciężki, od razu muszę przyznać. Dwa razy go przechodziłem. Dwa razy próbowałem coś nagrać. Za pierwszym razem był błąd techniczny, za drugim razem nie wytrzymałem nerwowo. <laughs> Okej.
Gollum's treachery may yet be the ruin of our plans. Only guide Frodo to his doom.
You don't see it, do you? He's leading us into a trap.
Yet always hope endures.
Samuel to bardzo fajny bohater w świecie Władcy Pierścieni. Przynajmniej w filmie. Po tym jak Frodo mu nie zaufał i zostawił go, wygnał,
Okay, Samwise. Mister Frodo is counting on you to rescue him no matter what.
to on wrócił do niego i go uratował. I nie bał się tej, tej Szeloby. Prawdziwy dowód przyjaźni. Choć to też jakby taki trochę sługa. Okej. Żeby zabić pająki, używa się prawego przycisku, po, po czym jak leżą, środkowego. Czy jak wy to tam macie?
Samwise Gamgee, into this.
Ognisty atak, a potem śmiertelny, czy jak to się nazywa. E, lewy nic nie daje. Nie działa na nie. I na średnim poziomie trudności te pająki są dosyć silne, więc uwaga. Lubią skakać, atakować po chamsku i takie tam. A przy bossie jest ich duża ilość. Zresztą zobaczycie, zobaczycie. Mam nadzieję, że przejdę to za pierwszym razem. Wow, pajączki. Nie wdypywać w te czarne pająki, bo one zabierają H P.
No. No, of course. Of course. No chodź, no chodź, no. No. No za pierwszym razem nie zadziałał, nie wiem czemu. No trudno, idziemy dalej. O, uwaga na pajączki. Dlaczego w tylu grach są pająki? W Harrym Potterze był... Auć! Tutaj jest. Teraz to się broniłem, nie wiem czemu oberwałem. Eś. Hm. Teraz też oberwałem, chociaż ja też go walnąłem. Wkurzające takie błędy. O, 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 o. Ach. No to już była moja wina. Uwaga na palącą się pajęczynę. Ponieważ jak za szybko się do niej podejdzie, to ona zrani. Trzeba poczekać, aż się spali. Walczyć z nimi. Da się to ominąć? O, ta, z tyłu. Umierać. Ścierwa! Balroga. A tak się da ich zabić. Podpalamy tą mumię, czy co to tam jest? I oni się palą. Fajny patent, nie? Wow, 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 hi. Ciach! <laughs> Lubię ten skill, tego skilla. Te, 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 te. A za to nie na... Chwila! Trik! Płoni zasrańcu! O, jak dobrze zginął ten z tarczą. Nienawidzę tych z tarczą, bo są strasznie wkurzający. Co chwila blokują atak. A! A! Co chwila się bronię. A! O! Ostatnio to dedłem tutaj. To się troszeczkę wpieniłem. No ale wtedy byłem trochę już wkurzony tym, że mikrofon mi nic nie nagrał. Teraz jestem bardziej skupiony. Właśnie. Pochodnią można zabić, nie wiem czemu, ee, gobliny i pająki. A ta pochodnia zniszczyła jemu tarczę, czego też nie rozumiem. Tu można tą mumię. O, dwa cele naraz? No cóż. Chodź, pajączku. Dobry pajączek, chodź. Daj buzi tatusiowi. Ble. Ale oblechy z was.
O, tu będzie śmieszny bug. Bug.
That's where I need to go.
E, proszę, strzelają normalnie. Kurczę. Raz się w takiego strzeli i przestają strzelać od razu. Widzieliście, raz oberwał i nagle przestają. O, zaczął znowu. Ale naprawdę, takich zamurowuję na chwilę. Posiłki nadchodzą. Lol. A, chodźcie. Co za półmózgi. Dzień dobry. Ciężkie są te pająki. To też jest trochę trudny stage.
I can't sneak by that.
Jak naprawdę nie można sobie z nimi poradzić, to na średnim. To nie jest wstydem sobie zagrać na niskim. Of course, atakują, kiedy trzymam pochodnie. Gobliny to nie zdary porównując do pająków. Łatwo minąć ich ataki, obronić się.